Mówiła pani, to jest od Wilkinsona. To jakieś Pań z Wilkinsona? E, nie, nie. A z jakiej firmy pani korzystają? No, WIT. Jak? Wiz. Nie znam. A to, to jakaś nowa firma, czy? Nie, dosyć stara, ale my już używamy ogólnego maszynek. A co pani używają? Dobrze, nieważne, to nie jest temat. Ale co panie używają wtedy? Panie używają? Co pani używają? No. Panie na naturalizm stawiają. Wosk. A, Wosk. Czego się wstydzą Polacy, czyli największe kompleksy naszych rodaków? Zapraszam serdecznie do obejrzenia materiału naszego wspaniałego reportera Konstantego Kwasy. Zawsze w tych programach interwencyjnych mówią, że zapraszam serdecznie do materiału Konstantego Kwasy. Konstanty, oddaję Ci głos. Pierwsze pytanie, jakie macie kompleksy? Tak po kolei. Ja to żadnych. Ja mam odstające już, a nadwaga... Myślę, że jestem za niski. Krzywe nogi. Nie, mam małego ptaszka. Czy masz kompleks śmierdzących stóp? Nie. Nie. Nie mam. Nie. Zmieniam skarpetki Nie. problem Znika. A czemu pan się trzyma z trzema kobietami? A wiesz, tak wyszła góra dzisiaj. <laughs> i pan sobie tak wybiera, że dzisiaj tą, później <laughs> to? Tak. tak. Pani lecą na niego. Moje. No Zdroższe. To pan stanie w środku tam z nimi. Dobra, dobra. Dobrze, i przez cały wywiad panie będą go tak smyrać gdzieś po ciele, dobrze? Taki. taki... Właśnie, ja wiedziałem, że on mi kogoś przybyli. On przybył na chiuhefnera. Taki młody chiuhefner. Nigdy nie miałeś tak, gdy buty i. O, fak, jak capi, muszę coś z tym zrobić. Czasami tak jest, ale to nie wiem, po jakimś meczu albo po, po WF-ie. Nie, no w sumie, w sumie może masz szansę, może miałem miałem, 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 Tak. Na pewno nigdy panie nie zdjęły i nagle jakiś serek tutaj, o, tu, ktoś jest ser. A, to moje skarpety. Nie. Nie. Pani? Nie. Rozumiem. A ty masz kompleks śmierdzących stóp? Tak, coś poznaję, że... <laughs> Często. <laughs> no to smutne. Słyszałeś, co powiedział kolega do śmierci? Tak. Tak? I, i jakoś walczysz z tym, czy...? Tak, więcej... używam dezodorantu do stóp. Ja zmieniam skarpetki pięć razy dziennie. dzień. pięć. Pier... Tak. Dlaczego? No bo mam kompleks śmierdzących stóp, więc... to Pani powinna mieć tutaj w torebce jakieś skarpetki zapasowe. Nie, no ja. właśnie szybko idę do no domu, ja nie żeby proszę. zmienić. To pani pokaże ze skarpetki. Potrzymaj, Wojciech, kochanie, to jest moje. Dobrze, już, a jeszcze, jeszcze tutaj. Dobrze, to są kosmici. Ja momencik, bo ja muszę znaleźć, bo ja nie wiem, gdzie ją są. Jasne. Tutaj prawda? to przenośny dom Momentcik. pani ma za sobą. Momencik. bo tutaj bardzo... Potrzymam ci, potrzymam ci tą pernę. ...bardzo dużo jest wręcz. Te majtki też, co tam może, może pani wyjąć? O! Znalazłam! Proszę. To jest świeża, czy... czy, czy... Świeża. świeża. <laughs> Tak, tak. Spiesza, nie? To jej nasze. No. Taki ma pan kompleks, tak w swojej osobie. Za drogo, za. za. za... Ale... ale w swojej osobie. No, nie podoba mi się to, co, co się dzieje. Ale w swojej osobie. A jesteś swojej Kompleksy zbyt nadmiernego owłosienia. Tak, to akurat mam, bo nie mam. Ty masz kompleks zbyt małego, tak? Ma w sensie z małego owłosienia. Nie, nie. Masz na klasie włosy? Nie mam. I ma to za mało. I no, to tak ty... w ogóle nie Chcia No mam za mało. A chciałbyś mieć więcej tych włosów? No, ale moje nie, mówi, że jej się to nie podoba. A ty masz na klasie włosy? Nie, jeszcze nie. Ale masz brodę, to przynajmniej ten. Ja nie mam brody, w ogóle mnie nie rośnie, to jest straszne. Jak, jak zrobić, żeby broda rosła? No nie wiem, czy się golić. O, jakiś pomysł jest. jest. K kompleks zbyt nadmiernego owłosienia? Ja wiem, to kiedyś w osobówce, bo nie wiem, trzecia klasa to już miałem takie wielkie włosy, ale tak to. Ale włosy na głowie, czy włosy pod pachami? Włosy pod pachami. Jaki kompleks? Co panu się nie podoba w pana osobie? No, denerwuje mnie to. Wszystko. Ale co? Ale w pana osobie, że pan tutaj, w pana osobie, co jest źle? Co by pan chciał zmienić w sobie? W sobie. Nie ja wiesz, że już taniebo, się nie ubiegać. Ubiegać się. <słuchaj> kompleks małego... Nie, to nie, nie, nie do pań. przepraszam. Kompleks małego członka. Ty powiedziałeś, że masz... Nie, chyba nie. Nie. Tak, On no, ma wszystkie kompleksy. Ale nigdy nie myślałeś, że kurczę, chciałbym mieć większego? Słuchaj, yyy, e, to nie jest domena czarodzieja. Widzieliście kiedyś jego przyrodzenie? No, no ja, oczywiście! Nie widziałem. No i, i, i jaki, jaki rozmiar? Xigzer. Ja mam bardzo małego. Czy ma pan bardzo małego. I, tam na dole. Taki. Pan pokaże jeszcze raz, do kamery. Taki. A ile masz? Tak mniej więcej tak palców, tak, tak. Nie no, większy. Afrykański. wie Agata, Agata Agata najwięcej. Agata Agata Afrykański. Mhm. Masz czarny też? <laughs> Czasem sobie lubię pomalować. Ale to jest jak podczas już z wodu czy. Ta, to jest już, podczas, bo bez wodu to jest jeszcze mniejsza. Porównywałeś kiedyś z kolegami czy nie? Nie, nie porównywałem. Ile mu dajecie, Ile mu dajecie tak? Ja myślę, w... że zależy jak ta dziewczyna na A z obrazkiem w internecie, że na przykład ten David Beckham, widziałeś kiedyś tam? Jeju, jaki on ma sprzęt, po prostu. A jak jest bez zwodu? Bez wodu, no mniej więcej o tak. Nieważne czym to robisz, tylko ważne jak to robisz. bym mógł przynajmniej sobie z panem porównywać, bo bym... Ja się wylaczył ze swoich kompleksów. Mój kolega był ja... No dobra, okej, Ma takiego penisa. Przeszkadza partnerce to kiedyś, przeszkadzało? nigdy nie przeszkadzało, żona bardzo zadowolona. No bo to podobno jest, jak to się mówiło, mały, ale wariat. Tak się zgadza. No... No, żeby można było wszystko kupić tańsze w Polsce. Kompleks słabej głowy podczas picia alkoholu. Nie, to, nie, to nie, my nie mamy takich problemów. Mam bardzo słabą głowę. Ile maksymalnie można wypić? Pół litra w 20 minut. Pół litra, litra w 20 minut? No. Jak później się zachowuje? To Właśnie, czyli masz słabą głowę. O nie, mam dość mocną głowę, jak na swoją wagę. Ile możesz wypić browarów? Pół? Browarów? Mm, nie lubię piwa, oczywiście. A alkohol inny? Raczej woda, no z pół litra i jestem pijany, no. Mm, tak po dwóch drinkach, załóżmy, robi się dopiero fajnie. Pół litra wypijesz? No, na weselu, jak kilka godzin. No to Czerza. kilka godzin. Moja mama może potwierdzić. Ja wypiję <laughs> dwa litry nawet w przeciągu tygodnia, no to się nie liczy. Maksymalnie nigdy nie sprawdzałam. Po ilu Pani zaczęło się... połowie piwa. połowie piwa. Wow, no to, to w takim razie... A jakby ktoś zabrał, zabrał Panią na pierwszą randkę na piwo? To co, to już po połowie piwa? Nie, nie aż ja Jakie macie takie kompromitujące nawyki? Że coś robicie, czego nie, po nie potraficie się pozbyć, ale musicie to i tak robić. Ale Wam jest wstyd, że to robicie. Ja czasem Godzinę. jak się śmieję, to sobie tak chrumknę. Pani zademonstruję to. Tak... się czasami. W Jak się wpadnie w nawyk. Ja, tak. Tak. No Tak. To nie jest takie kompromitujące, a masz jakieś oh yes. kompromitujące? Ja to sobie puszczam bąki czasami. W miejscu publicznym. <noise> Lubię. <głosy> Bo się, się zaśmieje i... Ale to tak na zawołanie nie może. To ja powiem nie. śmieszny dowce. Ale nie naprawdę, tak na zawołanie to mi nie wychodzi. Jeszcze z tej strony kamery. Nie ludzie mają takie parcie na szkołę, po prostu zrobią wszystko, żeby, żeby zaistnieć. Będzie to demon, który Hmm. Lepiej, faktycznie. A hmm. było tak, że kiedyś pani puściła bąka i ktoś to zobaczył i powiedział nie, wstydź nie się tak dziewczyno, wstydź. Nie. Zawsze nie. pani konspiracja potrafiła. Ja tak. Nie no, pamiętam jak w pinie taka cisza, nagle taki bąk poszedł no. tak. Nie no to ale to Ania to o wszystko. A pan jakie ma złe nawy? Pranie dziewczyn. Pranie dziewczyn? A nie dziewczyn. Pranie no, jest... nie, nie dziewczyn, a jak to robisz? Ja jak, jak, jak zazwyczaj nawyk? mam jakąś taką potrzebę, żeby zranić dziewczyn. A na przykład miała pani tak, że żeby, żeby, żeby podczas seksu by tak pani chrumknęła? Nie, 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 Kiedy przeklinasz? Przy rodzinnym obiedzie. Masz tak, że wstaje jeszcze no a, dzisiaj sobie zrani dziewczynę? Yy, nie, raczej na początku związku, tak sobie myślę, że tak, raczej nic z tego nie będzie, ona się wczuła, a ja nie, więc Więc w sensie, więc w sensie co? Wyciągasz członka i...? Nie, nie, nie. W sensie klapa, metafora tak? Tak, nie, bo dla mnie jest tylko jeden Czemu się w ogóle mówi na członkach to dobre pytanie, powiem. Dlaczego się na członka mówi, dlaczego na członka się mówi ch... i to było coś. Y, hu, hufiec czy chujec? W, chudziec w, w staropolskim języku na kurca knura się tak mówiło, i tak to przeszło na a, członka mężczyzny. Widzicie? A myśleliście, że o, będzie jakaś śmieszna odpowiedź, a tu człowiek merytorycznie, bardzo fajnie, widzicie? Program edukacyjny. Kompromitujące hobby. Takie coś, co, co robiliście, coś zbieraliście, jakieś tam, nie wiem, naklejki Pszczółki Mai, czy innych rzeczy. Postawów naklejki? Naklejki Weecha. może nie, ale takie zainteresowanie trochę po części matematyką, co się niektórym kojarzy może z jakimś takim kujonem. A Panie jeszcze zbierają? Tak serio? Tak serio to chyba nie. Tak serio czy też nie. 174 plus 161. 335? Nie wiem, zaufa powiedzmy, że no to tak. Nie wiem, może się tam pomyliłem trochę. No. Ale ważne, że się interesujesz. Nie, nie do końca zawsze może. No. Że ja się interesuję na przykład dziennikarcem i nie, nie do końca mi to wychodzi. Więc spoko. Rozumiem. A czy ma pan kompleks śmierdzących stóp? No nie. O, bo ja mam. Kompleks małych piersi. Nie no, nie narzekam. No nie, nie, nie. A jak pani mają miseczki? No to już jest sprawa Znaczy dokładnie, ale nie mam z tego, z tego powodu kompleksów jakoś Czyli nigdy pani nie mówiły, Boże czemu mi dałaś takie małe piersi? Nie Znaczy mają Panie kompleks za dużych sutków, w sensie, że Panie są zadowolone ze swoich piersi, ale twierdzą, że no sutki to nie wyszły Nie No to chyba nie mi się podobają a pan wiedział wszystkich sutków, czy tylko, tylko pani? Czy w ogóle pan nie wiedział sutków? Wszystkie? Tak, no które sutki najlepsze są? Prawy mój, lewy Ani. No właśnie. Pani skąd wie? No bo my chyba... Czasami tak, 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 się dzieją razem. Wszystkie. Tak. I jedzie. No dobrze, dobrze. To było, dobrze. Była bardzo za*** wiązanka. To, na to stać polskie społeczeństwo. Takie krótka zwięzła. I treściwa. Dobrze, to dziękuję bardzo. Ja um, kompleksy głównie są domeną słabych ludzi. Dlatego musisz je wyleczyć i musisz pokazać całemu światu. ja ich nie mam. Ja, ja się po prostu... Ale chodzi mi o to, że pewnie jeszcze mam łupież. No a to nic, ja też mam łupież. Dlatego nosisz też czapkę. No właśnie. A zdejmiesz czapkę? Nie. Masz kompleksy? Nie, po prostu nie mam dzisiaj ułożonych włosów. wstałem szybko do pracy. Czyli masz kompleksy? Nie, nie ułożę sobie masz, włosów. W takim razie masz kompleksy, jeżeli. Nie, ty, nie, nie zmieniamy to. Sobie... Ja ty zadaję pytanie o kompleksach, a nie pan. Aha. No więc. Aha. Tak, więc... Dobrze, to w takim razie inne kompleksy. Zwstydziłem się. Ja się zawstydziłem, czy pan? Tak, ty się zawstydziłeś. Nie.